Siema, dzisiaj kolejny trade-up w kolekcji Mirage 2021. Jeżeli trafimy niebieskiego skina z Mirage 2021, no to myślę, że zrobimy sobie trade-up na skina fioletowego, tak samo jak zrobiliśmy z kolekcją Control. No i tutaj mamy do trafienia, mamy tak naprawdę ile? 36% szans, tam z hakiem 36 powiedzmy i pół niecałe, na trafienie tego, co chcemy. Jak widać, fajny profit można zrobić tak czy tak. Także no powiedzmy 1 na 3 trade-upy, może nawet 1 trzecia trade-upów, tak, tutaj może siąść, czyli mam nadzieję, że to będzie ten nasz. No i tutaj, jak widzicie, wszystkie skiny nam wypadają w Factory New, jeżeli chodzi tak naprawdę o obie kolekcje, no ale chcemy oczywiście trafić Miraża, więc przejdźmy sobie tutaj, mamy już wszystkie skiny przygotowane, jako filery kolekcja Italii, no i trzy skiny z kolekcji Mirage 2021. Także tutaj mamy wszystko przygotowane. Przejdźmy sobie tutaj i użyj w kontrakcie handlu bronią. Cyk, cyk, cyk. I trzy skiny z Miraża. No i oczywiście co chcemy trafić, no to tutaj mamy USP fioletowy DDPAT, MP9 pozytywka, M249 Humidor albo SG pustynny rozkwit. No także no co, szybciutko przechodzimy dalej. 3, 2, 1, let's go! No i mamy najdroższy możliwy skin, let's go! Mamy najdroższego możliwego skina, którego mogliśmy trafić, czyli to jest ten USPS Purple DDPAT. Otwórzmy sobie od razu Steama i taki USP kosztuje 70 zł. Koszt trade-upa to było mniej więcej 25 zł. Były trzy skiny po 6 zł, czyli 18. No i do tego filery po tak 90 groszy. Przeokrąglimy do złotówki. Czyli tutaj mamy 18 plus 7 zł, czyli około 25 zł, ale oczywiście niecałe, także fajnie, że udało nam się to trafić. USPS fioletowy DDPAT, najlepsza możliwa opcja, także w następnym filmiku przejdziemy sobie do trade-upa na skina fioletowego.